Międzygminny PSZOK w Dąbrowie Białostockiej, na progu tutaj można powiedzieć miasta i wsi Wesołowo, ma na celu zgromadzić tutaj śmieci, które zbieramy od naszych mieszkańców, by spowodować wyłączenie PSZOków typu w Dąbrowie Białostockiej przy ulicy Generała Sulika. Związane jest to z nieprzyjemnym sfontem, który powoduje niechęć przechodzenia nawet przy samym stadionie czy przy ulicy Generała Sulika. Tym bardziej zlokalizowane obok bloki no, mają uciążliwość przez te zbieranie bioodpadów, w szczególności bioodpadów. I tak naprawdę chcemy, aby właśnie w tym miejscu te bioodpady były od razu przewożone od naszych mieszkańców, zbierane i przewożone bezpośrednio tutaj do tego międzygminnego PSZOK-u. Do, z tego międzygminnego PSZOK-u będzie też korzystać gmina Lipsk, gmina Nowy Dwór, która jest też w Związku Komunalnym Biebrza, a realizacją tego zadania zajmuje się BIOM, spółka w Dolistowie. Jesteśmy też jakby tymi udziałowcami w tej spółce. Jest to realizowane dzięki środkom Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska związane z tak zwanymi ripokami, czyli przebudową tych miejsc, w których zbierane są odpady. Koszt inwestycji to ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Akurat tutaj w Dąbrowie Białostockiej. Takich PSZOK-ów powstaje więcej w naszej sieci związkowej, aczkolwiek ten jest też dla nas najważniejszy, bo my z tego będziemy korzystać. Dodatkowo nasza spółka P G K I M, która zajmuje się odbiorem bezpośrednim nieczystości z gospodarstw domowych, będzie mogła zaoszczędzić na transporcie tych śmieci do Dolistowa czy też do Koszarówki koło Grajewa. To są ograniczenie kosztów dowożenia. Tym samym być może utrzyma się też kwota związana z odbiorem śmieci od naszych gospodarstw, którą mamy dzisiaj też niestety podwyższoną, ale patrząc z perspektywy naszej gminy, patrząc na inne gminy, tak naprawdę nasza cena odpadów jest konkurencyjna co do innych gmin ościennych, które nie należą do Związku Komunalnego Biebrza. Staramy się też tutaj dla BIOM-u i dla Związku podsuwać pomysły, prosić o to, żeby realizować kolejne inwestycje związane z tym, aby utrzymać cenę odbioru śmieci od naszych mieszkańców, bo ta cena niestety co rok rocznie wzrasta. Spowodowane jest to oczywiście rynkiem i, i utylizacją tych odpadów, aczkolwiek też spełnieniem norm, które nakłada Unia Europejska. Niemniej jednak chcemy, aby nasi mieszkańcy nie tak mocno odczuwali te podwyżki. Od miesiąca lipca tak naprawdę będziemy mogli mówić o dostarczaniu już tutaj śmieci bezpośrednio do PSZOK-u międzygminnego i pozbycie się tego przechowywania odpadów przy ulicy Generała Sulika. Mianowicie nie mówię o tym, że wyłączymy bezpośrednio całkowicie nasz PSZOK gminny na ulicy Generała Sulika, aczkolwiek chcemy, Aby te produkty pochodzenia, że tak powiem, odpadów z naszych gospodarstw były bezpośrednio przywożone od, z gospodarstw tutaj do tego międzygminnego PSZOK-u, a tam przy generała Sulika odbierać od naszych mieszkańców pozostałości, ale nie biomasy.